Kochani, jeszcze chwilkę tutaj będziemy, ale chcę wam powiedzieć, że może gdzieś tam mówisz, że wierzysz w Boga. Wiecie, demony również wierzą i drżą. Sama wiara w istnienie Boga nic nie daje. To tak jakbyś wierzył w tabletki, w jakieś antybiotyki, a ich nie zażywał. Trzeba mieć wiarę w to, co On mówi. Trzeba mieć Bożą wiarę. To nie chodzi o samo istnienie Boga. Poza tym, jeśli ci kiedyś był przedstawiany zły obraz Boga, to może wierzysz w tego Boga, który za złe wynagradza, za, za dobre wynagradza, za złe karze. Bóg jest miłością. Czy ty, będąc rodzicem, jeżeli jesteś rodzicem, e, kochasz dzieci za to, że są dobre, czy kochasz je za to, że są twoimi dziećmi? Taki jest Bóg. On, on jest miłością. I to jest miłość, która y, nie jest miłością ludzką. Jeśli Go nie znasz, to my chcemy cię tu zachęcić, że my żyjemy z Nim każdego dnia i że ty możesz Go dzisiaj poznać i że On naprawdę może ciebie dzisiaj dotknąć. Tylko musisz otworzyć swoje serce, bo to nie jest tyran, który zmusza, który zniewala, tylko to jest kochany Ojciec, który mówi: przyjdźcie do mnie. Jego słowo mówi: przyjdźcie do mnie spracowani i utrudzeni, a ja wam dam ukojenie. Mamy ukojenie w tym, że znamy tego Boga, że Go kochamy. Mamy w tym ukojenie, że On przychodzi do nas ze swoim słowem, że On do nas mówi. To jest wielki i potężny Bóg. Wielki i potężny. Cudowny Bóg. Mówię dzisiaj do ciebie. Może się dzisiaj śmiejesz, może się dzisiaj naigrywasz, ale jak postanowione jest ludziom raz umrzeć, a potem sąd, tak staniesz kiedyś przed tym Bogiem. I On ci przypomni tą sytuację, kiedy była głoszona tobie Ewangelia. On ci to dzisiaj, On ci to przypomni. Ale wtedy już będzie za późno, bo dzisiaj jest szansa, bo dzisiaj jest dzień łaski, bo dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj macie szansę, aby otworzyć się, aby zatrzymać się, aby, aby do Niego zawołać. Nie musisz odpowiadać jakiś, opowiadać jakichś regułek. Wystarczy, że zawołasz do Niego, że zawołasz: Jezus, potrzebuję Ciebie. Jezus, tylko Ty mnie możesz uratować. Jezus, nie daję sobie rady. Jezus. A ja Ci gwarantuję, że On przyjdzie. Amen.
Amen.